Cześć widzowie, witajcie w tym odcinku. Zostajemy Megazordem. E,
Przynajmniej próbujemy.
e, zostajemy. Ja, ja potrafię przejmować praktycznie za każdym razem Megazorda. Tylko wystarczy być w okolicach w okolicach środka mapy, mieć młot i mieć helikopter.
Tak, a Superman? No, no.
I Megazord jest praktycznie free.
A co z tym typkiem, który chciałeś mi pokazać?
E, leć tu za mną.
Yy, to jest leci albo solówka, nie wiem.
On robi bardzo ciekawą rzecz, zobacz to. Lądujemy se tu i to jest zielony ranger, który za darmo rozdaje mityka.
Co?
Tak.
Pokaż.
Patrz to, to jest od niego mityk, widzisz to?
Pokaż.
On za, <laughs> rozdaje za darmo mityka.
Ten, no ja, ja, ja już nie zbierałem.
Oj, strzelają do nas, strzelają do nas. Ale mnie też lecz! Dzbanie, paruwo. Dziękuję bardzo serdecznie. Dobra, skąd oni strzelają? Stamtąd strzelają parówy.
Ej, w ogóle nowe, te, stare bronie powróciły, wiesz?
No wiem, wiem.
O, młot mam, młot mam.
O! Jest paruwa, jest zasrana paruwa, która do nas strzelała.
Idę, idę do ciebie.
Masz tu z tego. Ale mam aima, on też, o, on też ma giga aima.
Nie, to jest bot.
Dosłownie, to jest jakieś takie gówno bot.
To jest bot.
To jest takie źle zrobiony bocik samolocik. Przecież ja bym go z kilofa załatwił.
No to
Ludzie, co to za gówno?
jest
Co z tego, że i tak go nie mogłem trafić, iks de.
bot. Mm. O! Mityczna skrzynka. Pozwól sobie, że ja to wezmę.
No.
Uj, oj, oj.
Co dostałeś?
Legendarny i ten, no. I, no i ten twój mityk. A co, co robi ten mityk ogólnie?
Czekaj, czy ty dostałeś z ulepszonego czysta ten, tego mityka?
Tak.
On nie dość, że jest giga szybko strzelany, to bije giga duży damage, plus jeszcze jak nim celujesz, to jak trafisz, to on eksploduje. Taki wybuch robi.
Helikopter zgarniamy.
Eee, czekaj, ja sobie zagarnę teraz jeszcze Sentinela. I no, i zagarniamy już helikopter. Ale pozwól, że ja może będę sterował, a ty będziesz strzelał do typków.
Dobra.
Najlepiej właśnie z tego pistoletu, tylko z celowaniem, bo bez celowania tak z daleka to trochę traci sens. Czekaj, bo tu jeszcze minisy leżą, a ja chciałbym mieć dużo minisów. Minisek i minisek. Pięknie.
Dobra, to...
Wsiadam i ty do mnie wsiadaj.
No. Idę.
Lecimy bardziej na środek mapy, bo zaraz będzie Megazord się ładował.
Dobra, tutaj mam y, tylko właśnie tego mityka. Y, mamy jeszcze to pistolet maszynowy żądło legendarny i epicki rewolwer.
Okej.
Więc mega spoko.
Moim zdaniem powinniśmy się zamienić, bo ja mam też epickiego Sentinela.
Dobra. Ale no jeśli... Kto bardziej Sager, a kto Eagle? Ja chyba bardziej Sager, nie?
No, tak, raczej tak.
No to będę musiał zrobić święta
A ja, ja się w ogóle nauczyłem podmieniać ścianki ostatnio. O, ty, typki tam na górze, typki tam na górze.
Dobra, to... Co?
Tam są chyba typy na górze, bo tu helikopter ktoś zaparkował.
Jest, jest? Nie ruszaj się, no!
Zwiał nam skubaniec.
No, ja nie widzę go! Dobra, ja...
Kacper, co ty robisz? Stój! Przesiądź się, bo zaraz będzie Megazord!
Gdzie?
Świrusie, przesiądź się teraz! Teraz się przesiądź! W tej chwili się przesiądź. Moje gratulacje, Kacper. Dobra. Wracamy się na środek. I za chwilę powinien się pojawić Megazord.
No ale gdzie właśnie?
Eee, to się zaraz zobaczy. Poczekaj, bo jeszcze siedemnaście sekund i powinien już być.
Albo... Tak, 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 szybko!
Od której godziny tu siedzisz?
Kac... Widzowie, jest, jest Megazord.
Tak, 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 szybko, jak najszybciej!
Pojawił się, pojawił się Megazord.
Dużo.
Ten, to jest speed!
Od której godziny siedzisz?
A my nagrywam.
Nie, nie, ja, ja...
Nie powiem ci teraz, bo...
Co?
Za pół godziny wychodzimy.
Ale ja nagrywam. Kacper!
Czemu nie wysiąść? Ja nie mogę wysiąść.
Czekaj, bo tu, tu typek jest.
Nie.
Zaraz przejmie tego Megazorda, super. E, przejął nam Megazordę, zabrał nam Megazorda w ostatniej chwili.
Serio.
E, spróbuj się gdzieś schować. Dobra, wiesz co? Do helikoptera, do helikoptera, do helikoptera.
No. Nie mogę! Uciekam, uciekam. Nie wiem, czy znasz, musimy, może będziemy go strzelać. Halo?
No ja go właśnie strzelam z góry.
On do mnie idzie!
Oj, do mnie już strzela, do mnie już strzela.
Oj.
Uciekam.
Uciekłem mu na max high'a. Ja P D D, ja strzelam sobie w sam swój pojazd, nie?
Wydemek dostał. Jest!
Pamiętaj, Kacper, że osoba, która nabije najwięcej obrażeń, po jego zniszczeniu otrzymuje jego medalion, a, jest, a on jest giga dobry, bo on co chwilę ci skanuje teren. Dlaczego się nie da tego normalnie pilotować? O, jest, udało się.
Oj, oj, oj. Uciekam. Zero H P mam.
Ty, kolejny typek z helikopterem tutaj przyleciał, nie? Trzeba też uważać, bo jak on skończy walkę z robakiem, to się odwraca praktycznie do fulla. Trzeba go nawa- Trzeba go nawalać, dopóki on, no.
Wiem, ale ja...
Dopóki on jeszcze walczy z robalem.
Ja nie mam równie mam zero H P, rozumiesz to?
No właśnie, Giga się wyleczył.
Nie, no aż tak zapomniałem.
Oj, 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 oj. Ktoś mnie próbuje podjechać, bo mam kroki. Mam kroki, ktoś do mnie strzela, kiedy powinien strzelać do Megazorda, nie?
Idę, idę do ciebie.
Kradnie mi helikopter. Masz tu he- helikopterze, panie.
Mogę ci pomóc, pomagam.
O! Mam Megazorda na twarzy! Błagam, żeby on teraz nie przeskanował terenu, bo umrę.
Ja też. Oj!
Oj, skończył mi się pistolet, a on był taki dobry. Oj, ładuje mnie z rakiet, ładuje mnie z rakiet. Leżę, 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 leżę.
Nie pomogę ci na razie. Oj, oj.
Uciekaj, bo idzie do ciebie.
Oj! O.
Drogi użytkowniku, moje gratulacje.
Skybase!
Zespawnowałem się bez głowy, nie mam głowy! O, już nie mam.
Skybase!
Już mam.
Ła! Mamy psa.
Dlaczego sobie zaznaczyłem zagrożenie, skoro to nie jest zagrożenie, tylko miejsc, miejscówka, na którą lecimy?
Yy, dobra, kto się zgadza Mitka? No, bo ja, ja nie lubię tego też, szczerze. W sensie jest no, ale...
Dobra, no to, to ja se wezmę, ja se wezmę, ja to lubię, bo to jest taki lepszy mamut w sumie. A ja lubię grać mamutem, to znaczy...
Dobra, ej, mam pomysł. Kto pierwszy będzie, po prostu ten zgarnia.
A ty go chcesz w ogóle?
No, mogę, bo w sumie on jest dobry jako rewolwer. Tylko właśnie nie wiem, czy zamiast y, brać zamiast pompy, czy zamiast tego, yy, czy zamiast karabinu.
Raczej zamiast karabinu, bo to jest dobre na daleko.
No tak, no ale na blisko też jest dobre, nie?
No tak, ale... Ty inny, ty...
Uwaga, coś tu leci.
Inny typek tu praktycznie wylądował na tym gościu. On też chce mieć tego mityka. Znaczy, że to jest mityk za free, a nie to, co kiedyś trzeba było za tysiąc golda kupować mityki.
Daj się wisi, ja cię chronię. W środku jest, nawalamy ich.
Pięknie.
Gdzie jest?
O, tam gdzieś coś farmi łapce gdzieś tutaj są.
Co jest? Gdzie oni są?
Ty! Jest nad nami! Na dachu jest!
Na dachu?
Tak, na dachu.
Tam jest, tam jest, tu jest na dole, na dole, koło ciebie.
A faktycznie, no zabudował się.
Dobra. Na górze jeszcze chyba był. Czy gdzie?
Ja, P D D, zmarnowałem na tego gościa tyle strzałów.
Tam jest, yy, dobrze. Coś tam słyszałam strzały.
Brawo ty. Ja wjeżdżam do marketu sobie coś kupić, bo ja potrzebuję pompy. Siemane maneczko. O, jest fizior, jest fizior.
Yy, mam młot. Jakby co, mam młot.
A ja biorę sobie rewolwer burzyciel, też, dobra. Szastam hajsem na prawo i lewo, wiem o tym, ale...
Kolejny młot mam dla ciebie.
Dobra, nice. To czekaj sekundę, zaznacz mi go, okej? A ja tu przyjrzę...
Nie, ja, ja to dam tutaj teraz. Chodź. Chodź.
O chłopie, mam cały ekwipunek igla. A tu mam dla siebie młot, więc już nie potrzebuję tego od ciebie. Nie gadaj, że z tego dropną miniski. Jak z tego dropną miniski, to jestem idiotą. Jestem idiotą! Dropnęły miniski! I believe I can fly.
Co?
Dlaczego ja się przez to nie przebiłem?
Chyba.
Ciabong, który robi sobie dziury w ścianie. Dzień dobry.
Dobra, to... Ej, to musisz...
Jest, jest typa, mam, mam typa, mam typa.
Masz typa? Masz typa?
Tak.
Wow!
Wystrzeliłem cię w jego stronę. Jest, jest centralnie pod tobą ten typ.
Ja tu mam, ja tu mam.
Bombardiro krokodil. Eee!
Zrobiłeś!
Wystrzeliłem go gdzieś w kosmos.
Po co?
Dla zabawy, bo tak to fajnie wyglądało.
Nie żyję.
I believe I can fly. Brawo.
Zginął, zginął, zginęli.
Właśnie chyba.
Ty, co, co to robią wszystkie tojtoje? To jest wielki rząd tojtojów, co jest grane?
Dobra, muszę...
Dobra, rozwalamy wszystkie tojtoje.
Co ty robisz? Ej, dobra, ja już idę, bo my nie zdążymy, wiesz o tym. My nie zdążymy, więc ja już będę.
Wiem, czekaj, e, trzeba, trzeba zagarnąć ten, ten statek z góry. Na górze jest statek, trzeba go zgarnąć.
Na górze?
No tam jest dalej gdzieś.
Jak na górze? Nie, tu jest, dobra. Dobra, to chodź.
Lecę. Skoczyłbym do ciebie młotem, ale mi się odnawia. O, jest, lecę. Czekaj na mnie sekundę, tu jestem na górze.
Chodź. Chodź. Jesteś okej.
Jestem. Leć bardziej na środek mapy na razie.
Nie w drugą stronę, dobra, to ja zrozumiałem.
Jesteś super inteligentny, nie?
Dobra, mamy mało tych.
Czekaj, ja bym jeszcze zdetonował im tamten drugi ten. W sensie...
O nie.
Wysiadać? Czy nie?
Nie.
Dobra, po prostu pędź do przodu.
Tak.
Zabudowałbym się, ale na tym nie można stawiać budowli. Ciekawe dlaczego.
Dobra, jesteśmy na środku mapy, mamy... Nie no, mamy dużo sekundy.
To czekaj, Kacper, pójdziemy tam zgarnąć slerpa.
Nie, nie, nie zdążymy, to będzie za trzy, pięć, pięć sekund będzie. Z, zaraz będzie. Magazyn.
Nie, jeszcze, jeszcze mamy minutę.
Tam jest!
O, jak blisko, dobra. Yy, lecimy go zgarnąć.
Dobra, wyskakuj!
Paryła się gdzieś tutaj nad nami ładuje. O, tu jest. Centralnie jest nade mną. Leci mi na twarz. Załadował się i spada. Hello, mother. Jak odbił.
Już chodź szybko!
Let's go, baby! Rangers! Go, go, Power Rangers! Dobra, najpierw trzeba pozbyć się tego robala, co jest przed nami. Wtedy nam się odnowi praktycznie całe zdrowie. Jakie ty masz umiejętności, Kacper?
Co?
Jakie ty masz umiejętności?
Nie, ej, Kurwa tego robala.
Nie, bo inaczej będzie pluł, a tak to mniej bije, jak jesteśmy bliżej. A jak jesteśmy w tym miejscu? Ładuję to gówno?
Gdzie jest ten robal? Ja nie widzę go.
Ja też go nigdzie nie widzę. Ty, jakiego dostajemy spraya stamtąd? Tam jest ten gówniarz. Dobra, chodź tam.
Ty! Ej, to ty sterujesz chyba, nie?
Tak, ja steruję.
No to ja, no to... O, to.
Kacper, ładuj tego typa, co tam jest.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tam ci zaznaczyłem, tam jest gdzieś typ. Ja ci przeskanuję.
Nie mogę, nie mogę go walić.
Zaznaczony, zaznaczony.
Gdzie ty? O, tam. Nie mogę, bo zasłania mnie ten robal.
To spokojnie, bo już Robal zniknął.
Nie.
A gdzie jest Robal tak w ogóle teraz?
Tam, no za tobą!
Ładuję go full rakietami.
Dobra, wyleczymy się. Nie.
Jeszcze nie.
Biorę sobie
No walnij go tym mieczem! Czemu on nie ładuje tym mieczem, ten gówniarz? Końcowy, końcowy czas cios mieczem moczycy. Patrz to, sto tysięcy obrażeń. Brz.
I zobacz co?
Teraz ładujemy innych typów.
Teraz mam palion?
Teraz ładujemy typów. Tutaj siedzi jeden. Bum. Leży pierwszy skibidi. To jakim cudem on to przeżył?
Tam, tam, tam leci.
Ładuję na niego rakiety. Bum. Nie ma parówy, let's go.
O, dobra, dobra. Tam, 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 tam. Tam, tam nie! Za tobą, za tobą.
Faktycznie są tam, no.
Tam, tam.
Siedzą sobie tam na górce i myślą, że są bezpieczni.
Teraz się mam.
A ja...
Strzeliwuję z nich.
A ja oglądałem Manojka i wiem, że możemy wejść pod tą górę na chillu. Siebądź, dzień dobry! Oni się tego tak nie spodziewali, nie? Tam nam odlatuje parówa lotnią, gonimy go.
Tam jest, tam jest jeszcze.
Ucieka lotnią. Ale to jest łatwe.
Ale nie.
O, tamten gościu się wywalił, co go przed chwilą powaliłem.
Gdzie to jest? Tam jest, tam jest, tam jest. Ej, no za tobą był, ale no dobra. Ej, uciekamy!
Gdzie?
Ej, czy można przerzucić zombie ogólnie? No.
Co?
No nie mogę, bo ty... Tam gdzieś jesteś, bo jest...
Skąd on strzela? A stąd w ogóle? Nie, on strzela stamtąd gdzieś.
Tam są.
Góry! Giniemy!
Dobra, lecimy mu od, od razu na mordę.
Im?
Tamtemu gościowi na górze.
Dobra, tam, tam lecimy, tam lecimy. Nie. Ej!
Ciężko tu będzie wleźć. Oj, ale ja oberwałem, ale oberwałem. Czekaj, muszę się fizem podleczyć.
O! Ginę, ginę.
Dużo biją, no. Chowaj, schowaj się pod górą, schowaj się pod górą.
Tak.
Jeśli stąd nam dropnie teraz launchpad, to to będzie największy... Największy fart życia.
A! Ginę, ginę, ginę.
Postaraj się przeżyć, błagam cię.
Ginę. Nie błagam.
Wiesz co? I, i, ja ciebie pomszczę, wiesz? Wlecę im tam na mordę i długo nie przeżyją. Tylko poczekaj.
Ale ty z dołu mnie trafili.
Z góry?
Z dołu.
Aha. A to trudno, ja i tak idę na tych na górze.
Uważaj. Ci zaznaczam moją kartę. Medalion ogólnie jest na zgubie żołnierza.
Właśnie, bo co prawda medaliony nie wróciły, ale pojawiły się nowe, nie?
Po co ty tu jesteś?
Siemaneczko.
Tu nie ma nikogo.
Wyszczelam im auto w kosmos.
Ej, idź. Idź po moją kartę, proszę cię.
A gdzie jest? Dobra, tam jest, no.
Idź po moją kartę. O!
I pewien Kacperek mi powiedział, że tam już nikogo nie ma. Skacz tym!
Nie.
Nie skoczyłem tym.
Nie, szkoda, szkoda.
Jej! Dobra.
Jeszcze raz gramy?
No.
Do trzech razy sztuka, jak mówię. Ej, a jak oglądam Spanejka, no to on też mówił, czy można w strefie przeżyć?
Eee, Megazord Giga. Megazorda Giga mocno bije strefa. Dobra widzowie, lecimy z kolejną gierką.
A jak cztery osoby, to można by...
Skolapsowałbym Kacprowi mini Skybase na wyspie startowej, ale nie zdążyłem, bo mnie wrzuciło do busa.
Nie no, spoko.
<laughs>
To jeszcze raz?
Skolapsowałbym widzowie Sky... Powiedziałem tak, nie? Skolapsowałbym widzowie Skybase Kacprowi na wyspie startowej, ale nie zdążyłem, bo mnie wrzuciło do busa. Kacper, a spoko. Czekaj, czemu mi się lotnia nie otworzyła jak chciałem?
Widzowie, czy uważacie, że Felix to Sigma? Yy, napiszcie w komentarzach, bo inaczej sobie krasnal y, was y, pójdzie i... I no.
Bo inaczej... Aha, i zostawcie subika, bo jak nie, to będziecie świnią. E, wiecie, którą. Ta, która umarła już.
<laughs> No sorry, zostawiam.
I nie zostawiajcie zniczy w komentarzu, dlatego że to widz bez suba. Czekaj. A ty, Kacper, potrzebujesz tego mityczka?
Nie, nie, no to weź sobie.
Dobra, dzięki. Panie Power Ranger... E, aha, bo ty już go wziąłeś.
Nie, nie wziąłem.
To ktoś inny nam zajomał.
Nie, nie wziąłem, serio.
Ale no to ktoś inny nam zajomał, bo już nie ma zapasu.
Nie wiem.
Ktoś tu był przed nami, Kacper. Oho, i chyba wiem kto, ale ja nie mam broni, ja nie mam broni, a on ma pompę.
Ja. O!
Uciekam! Uciekam, bo ja nie mam broni. Teraz już mam.
Mogę ci dać, chodź, chodź, dam ci, dam ci broń, chodź.
Znaczy... Daj mi młota! O, dzięki. Ty skąd ty to wziąłeś?
Eee. Ja to
Kacper!
Ja uwielbiam młotkiem po prostu zabijać, bo to tak ciało wylata w górę.
Ty, mam typa, mam typa, mam typa.
Gdzie, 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 pokaż? Gdzie?
Aha! Aha! Ja go chciałem zabić, nie? A tu nagle Kacper z nieba z młotem. Uuu, pff.
Zero kili, zero kili. Na górze ktoś jest.
Spoko, ja sobie zagarniam skrzyneczkę. O, karabino X R, ja tego właśnie potrzebowałem. Dobra, duldam moje bigi.
Ej, na górze ktoś jest.
Duldam me bigi. Bigi ma, bigi ma.
Ej, na górze ktoś jest.
Super, ale poczekaj, bo się muszę wyleczyć.
Dobra, to ty tam y, rób co chcesz, a ja zabiję tylko. Okrzyk Power Ranger.
Czy ty ich wszystkich wybiłeś?
Dobra, nie, nie mogę.
Ała, spadłem. Ja P D D. Wszyscy mnie, się na mnie drą, że muszę iść na obiad, a, a ja film nagrywam i nie mogę przerwać.
Dobra. Mam młoty dla ciebie jakby to.
O, dobra, dzięki. A, a rzuciłbyś go tutaj z góry? Rzuć mi go tutaj z góry.
Tak, masz, masz, zaznaczyłem ci. I mamy mieliśmy kroki, kroki, kroki!
Super, ale miałeś mi go rzucić z góry.
Hmm, zginąłem.
Kacper, wiesz, że jesteś inteligentny, prawda?
No.
Aha, i on cię jeszcze dobił, on cię jeszcze dobił, super.
Dobra, idź, idź, proszę cię, odwróć mnie szybko.
Czekaj, mam pomysła. Ja tam lecę helikopterem. I wyskoczę mu prosto na mordę. I jeśli będę dostatecznie wysoko, to mi się lotnia nie otworzy, w sensie nie dostanę tego efektu swobodnego opadu.
Dobra, to nie rozwalaj skrzynki, tylko już idź.
Poczekaj, bo to jest ważniejsze.
Ja, apteczka jest ważniejsza ode mnie.
Tak, brawo, zgadłeś. Apteczka jest ważniejsza od ciebie.
Nie, ale już nie zdążymy, nie ma opcji. trzydzieści sekund.
Jeszcze jest.
Tak.
Tu, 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 tu.
Wyskocz, wyskocz.
Oho, mamy tutaj typa. Widzisz mnie?
Dobra, nie, nie strzelaj do niego, już idź szybko.
Podno- nie, podnoszę twoją kartę.
Uciekaj, uciekaj.
Podniosłem? Tak, mam. I wsiadam tyrolką.
Do helikoptera. I ci zaznaczam najlepszy. Chodź tutaj, nie. Yy, tutaj mnie odwróć.
Do helikoptera? Czekaj, nie, bo ja wejdę sam do Megazorda, nie? Nara, świńskie parówy!
Megazord też.
O, mam pomysła jeszcze. Patrz to. Jeszcze na pożegnanie ich strzelę parę razy.
Megazord się zrespił.
Czekaj, bo... Czy to może kiedykolwiek wsiąść z przodu to gówno? Prowadź, jak się tym prowadzi? Dobra, jest. Mamo, czekaj! Jasne, za chwilę. Jaki Bibi. Oszaleję.
Wyskakuj, szybko! Wyskakuj!
I believe I can fly.
Nie, nie zdąży.
Zdążę, bo on do niego nie wsiada. On do niego nie wsiada. Aha, jednak wsiadł. Super, jednak wsiadł. Super, super! Aktywacja Megazorda. Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam stąd jak najdalej.
No bo samochód masz!
Racja, dzięki. Jones.
Poczekaj, no!
Ja muszę, ja muszę uciekać. Ja wiem, że można z niego zdobyć medalion, ale...
Co to jest?
To jest meteoryt, taki dziwny zrzut.
No.
Fajne itemki lecą z niego, więc się opłaca go załatwiać. Dobra, uciekam jeszcze dalej.
To są te... Chyba, taka czas,
E, czekaj, bo ja tu mam sportowe auto, bo sportowe auto jest znacznie lepsze.
ja tam idę do ciebie chyba.
Nie, ja się oddałam od Megazorda.
Nie, tak nie.
A...
Dobra, dobra, szybko idź tam i on...
Czekaj, tu, tu cię nie odrodzę, bo do mnie sprayują teraz. Zaznacz mi jakiś inny reboot van, okej? Zaznacz mi reboot van gdzieś w, mniej więcej w tam, po tamtej stronie mapy, na którą właśnie jadę.
Nie, on ucieka, nie goń tak! Proszę!
Tam jeszcze typek z młotem. Tutaj kolejne kroki mam. Wszystko do mnie strzela, wszystko mnie ładuje, a ja tylko uciekam, nie? Do, dobra, y, wie, wiem gdzie cię odrodzę, wiem gdzie cię odrodzę. To już ktoś był.
Masz gotowego jeszcze boksa.
Ale chłop się zabudował drewnem, nie? On jest super inteligentny.
Dobra, leć.
O nie, ktoś tu do mnie idzie. Cześć!
Oj, oj, oj.
Siemane maneczko, siema. Jeszcze chciałem wystrzelić, jeszcze chciałem wystrzelić. Dobra widzowie, zostawcie subika, pa!